Tak, jeżeli chodzi w ogóle o numerologię, jest ona moją ogromną pasją, miłością i zainteresowaniem już od kilkunastu lat, bowiem jeżeli chodzi w ogóle o numerologię, to nie jest gotowa wróżba i o tym należy pamiętać. My nie możemy powiedzieć, że jedynka, dwójka, trójka i dziewiątka mają określone życie, że jesteś w dziewiątym roku własnym i na przykład nie możesz otworzyć działalności, bo znam wiele firm, które się otworzyło w roku dziewiątym, które funkcjonują, bo na przykład mają za zadanie pomagać innym, są fundacjami, są różnego rodzaju stowarzyszeniami. Natomiast fajne jest to w numerologii, że możemy określać datę idealną do założenia spółki, firmy i, i to jest fajny potencjał, bo wtedy z taką i taką wibracją idziemy w świat. Biorąc pod uwagę, że na przykład chcemy założyć firmę językową, e, możemy stworzyć idealną datę pod względem piątek. Jeżeli stwarzamy szkołę albo po prostu jakąś firmę z tradycjami rodzinnymi, szóstka. Jeżeli na przykład tworzymy zakład kosmetyczny, trójka. Natomiast w ogóle jeżeli chodzi o potencjał numerologiczny, do mnie, jeżeli klient przychodzi ze swoją datą urodzenia i na przykład datą urodzenia dziecka, jestem w stanie określić, jakie oni relacje mają, mieli i jaki jest potencjał, żeby te relacje mieć w przyszłości. Natomiast jestem też w stanie powiedzieć Tobie o minusach, plusach zdrowotnych, partnerskich, kogo wybierać, kogo nie wybierać. Jestem w stanie tak naprawdę bardzo wiele rzeczy powiedzieć, jeżeli chodzi o numerologię, ale nie kodować ludzi na tak zwane złe kody, tak? Czyli jakby jestem w stanie e, podmanipulować tą numerologiczną, że tak powiem, nawet niejednokrotnie kolektą, jeżeli chodzi o dobór dat dla biznesu, żeby ten biznes w określonej dziedzinie, branży po prostu się idealnie rozwijał. Natomiast nie możemy powiedzieć, że jedynka, każda jedynka musi mieć takie i takie życie. Są określone żywioły w dacie urodzenia. Również prowadzę swój kurs pod tytułem Tajemnica daty urodzenia, na którym przekazuję wiedzę, jeżeli chodzi o cyfry, w kontekście żywiołów, bo mamy żywioł ziemi, ognia, powietrza i wody. I każda cyfra jest temu żywiołowi podporządkowana, ale w numerologii mamy też wibracje karmiczne, czyli z jakimi aspektami w tym życiu przyszliśmy do przerobienia, do przepracowania, jakie mamy lekcje, jakie spotykamy osoby, ale też wibracje mistrzowskie. O tym więcej, że tak powiem, e, mówimy w kontekście indywidualnym, bo ja łączę e, wibracje liczby. Czasami e, trzeba sporządzić diament życia, żeby określić, w jakich ktoś jest warunkach zewnętrznych, w jakich wyzwaniach i w jakich aspektach, tak zwany diament życia.